W ostatnim filmie na temat modułu Ustawienia omówię pozostałe ustawienia, które są dostępne w tym module. Ustawienia podatku, w szczególności podatku VAT, są zwykle dostępne przy inicjacji programu i właściwie zakładamy, że nie będziecie Państwo zmieniać ich bez naszej pomocy, ponieważ zmiana w tych ustawieniach może spowodować istotne zmiany sposobu naliczania podatku VAT. Lata podatkowe jest to opcja, która pozwala na otwieranie nowych lat podatkowych. Standardowo lata podatkowe są zgodne z rokiem kalendarzowym. Jeżeli macie Państwo potrzebę, żeby ustawić rok podatkowy w innym okresie, prosimy o informację na kontakt. Wówczas zrobimy taką konfigurację, która jest dostosowana do Państwa polityki rachunkowości. Kolejne lata można zamykać. Zamknięcie roku oznacza, że już w poprzednim roku nie można wprowadzać żadnych zapisów i jednocześnie zamknięcie roku, w zależności od ustawień, może generować dokument przeksięgowania wyniku. Aby zamknąć rok, trzeba kliknąć na wybrany rok, zmienić zamknięty na tak i kliknąć aktualizuj. Tutaj należy zwrócić uwagę, że program nie pozwoli zamknąć roku, który jeżeli poprzedni rok nie został zamknięty. Czyli w tej chwili zamknięcie roku 2020 nie powinno być możliwe. Jest też możliwość wyboru bieżącego roku, chociaż w standardowych ustawieniach program pozwala na wprowadzanie dokumentów do wszystkich niezamkniętych lat podatkowych. Ale można też to ograniczyć, jeżeli jest taka intencja, żeby operator miał ograniczone możliwości wprowadzania do innych lat, mimo że nie są zamknięte. Można tak ustawić uprawnienia, żeby operator miał możliwość wprowadzania tylko w roku bieżącym. Kolejną opcją w module Ustawienia, którą omówię, to jest, przejdę do modułu ustawień, to są warunki płatności. Lista warunków płatności może być rozszerzana. Tutaj jest zaprezentowana standardowa liczba, standardowy zestaw warunków płatności, które w programie które są dostępne po inicjacji programu czy po rozpoczęciu pracy w programie, ale te warunki płatności można zmieniać. W szczególności można zmieniać, w jaki sposób ma zachodzić działanie poszczególnych typów płatności. I typ płatności może być albo przedpłatą, albo płatność gotówkowa, karta, albo po podanej liczbie dni, albo na dzień miesiąca. Najczęściej używamy typów płatności po podanej liczbie dni i jest tutaj w programie kilka takich zestawów najczęściej spotykanych ustawione. Jest gotówkowa, przedpłata i zapłacone. Kolejnym ustawieniem to firmy transportowe. Można dopisać firmy transportowe, które będą używane przy wprowadzaniu faktur. I tutaj kolejne w sekcji pielęgnacja dwa ustawienia to jest usuwanie transakcji. Jeżeli chcemy skasować jakiś dokument, to możemy to zrobić poprzez właśnie tą funkcję usunięcie transakcji. Wybieramy wówczas, jaki to jest typ transakcji, na przykład faktura sprzedaży. Wyszukujemy tą fakturę sprzedaży, możemy ją podejrzeć, czy to jest ta właściwa, i możemy ją usunąć, klikając na tą ikonkę. Potwierdzamy anulowanie, jeszcze raz potwierdzamy i fakturka została usunięta. Bardzo podobny ekran dostępny jest również po prawej stronie, czyli przegląd wydruk transakcji. Jest to w podobnym układzie przegląd wszystkich transakcji, które zostały wprowadzone w programie i wszystkich typów. Czyli tu możemy sobie wyświetlić wszystkie wprowadzone szeregowo dokumenty danego typu albo wyszukać dokument o danym numerze ewidencyjnym. I ostatnią opcją jest, którą omówię, jest dołączanie kopii dokumentów. Do dokumentów księgowych możemy dołączać kopie plików czy pliki PDF, które są obrazem na przykład danego dokumentu.